Siema, tu Wahacz. Z Volvo V60 Cross Country w dieslu czas już się żegnać, ponieważ model ten w takiej konfiguracji znika z naszego rynku, a ponieważ jest to świetne auto, wprost idealne na długie trasy, no i też przy okazji moim zdaniem lepsze niż suwy, to postanowiłem je uhonorować, zabierając je w podróż na malownicze górskie drogi. Wyższość nad suwami wynika z właściwości jezdnych, ponieważ V60 Cross Country ma bardziej sztywne, nawiązujące do zwykłej wersji kombi zawieszenie, które osobiście preferuję względem nastawionych w większym stopniu na bujanie się po nierównościach suwów, ponieważ w nich taka charakterystyka siłą rzeczy wymaga bardziej defensywnego zestrojenia układu kierowniczego. Tutaj kierownica stawia wciąż trochę za mały według mnie opór, ale nie na tyle mały, aby skutkowało to jakimiś negatywnymi wrażeniami z jazdy. Mamy za to odpowiednio precyzyjne reakcje i ogólnie testowany model oferuje bardzo przyjemny i nie męczący nawet w długiej trasie styl prowadzenia. Pomimo trochę innego zestrojenia układu kierowniczego, V60 Cross Country oferuje nieustępujący suwom prześwit, bo mamy tutaj 21 cm, co jest bardzo dobrym wynikiem. Wersja ta wyposażona została też w pakiet stylistyczny, dodający nakładki na zderzaki, nadkola i progi, co tworzy moim zdaniem lepszy wizualnie efekt niż zwykłe V60. Za granatowy lakier metalik dopłacić trzeba tutaj 4250 zł, a 19-calowe felgi to wydatek 3700 zł ekstra, bo w standardzie w testowanej i najbogatszej wersji Ultimate mamy 18-calowe. We wnętrzu za to Cross Country nie różni się od nieuterenowionego V60, nie ma tutaj żadnych offroadowych dodatków, mamy za to klasyczny dla nowych Volvo projekt, który prezentuje się moim zdaniem bardzo ładnie i elegancko i też świetnie opiera się upływowi czasu, bo aż trudno uwierzyć, że ta koncepcja stylistyczna zaprezentowana została światu niemal 10 lat temu, bo w 2014 roku w XC90. W Cross Country można mieć też wszystko, co Volvo ma najlepszego do zaoferowania w V60 w obszarze jakości wykończenia i w przypadku egzemplarza testowego ludzie go konfigurujący chcieli to maksymalnie wyeksponować, ponieważ na pokładzie znalazła się skóra Nappa o naprawdę świetnej jakości, znacznie przyjemniejsza w dotyku niż zwykła skóra oferowana od wersji wyposażeniowej Plus w standardzie. W połączeniu z funkcją wentylacji wymaga ona dopłaty 9700 zł, a wraz z nią konieczne jest domówienie też podgrzewanych wszystkich foteli i kierownicy, czterostrefowej klimatyzacji oraz funkcji masażu foteli przednich i wychodzi z tego kwota 16 500 zł, ale poczucie luksusu jest dzięki temu na naprawdę przyjemnym poziomie. Fotele mają standardowy jak na Volvo kształt, co oznacza świetne wyprofilowanie, gdzie nawet przy długiej podróży nie odczuwa się żadnych problemów. Nie są one zbyt miękkie, ale widać wyraźnie, że Volvo miało na nie inną koncepcję i dzięki jej dopracowaniu poziom komfortu jest tutaj naprawdę wysoki. Też fajnie wypada masaż z różnymi programami.
Wraz z jasną skórą Nappa w kabinie pojawiają się też drewniane wstawki oraz dźwignia z kryształowym efektem wykonana przez firmę Orrefors. Drewno spotkać można też na desce rozdzielczej. Jej górne partie wyglądają bardzo dobrze, zostały obszyte. Na drzwiach również nie ma na co narzekać. Mamy wysokiej jakości materiały, też wstawki skórzane, odpowiednio miękkie podłokietniki. Podobają mi się tutaj też detale, na przykład obudowa głośników, tak jak to wszystko zostało tutaj ze sobą skomponowane. W niższych częściach kokpitu też mamy dobrej jakości miękkie materiały, boczki tunelu środkowego są włochate. Na tunelu, na jego wierzchniej części tylko trochę z fortepianowej czerni, nie w takich przesadzonych ilościach. Jakieś na przykład pokrętło tutaj głośności, tego typu sprawy. To wszystko wygląda odpowiednio na bogato, że tak powiem, i z odpowiednią pieczołowitością zrobione, nie ma żadnych problemów ze spasowaniem, więc w każdym miejscu czuje się tutaj dopracowanie i wysoką jakość. Poza materiałami wykończeniowymi w testowanym egzemplarzu doszły też bardziej zaawansowane rozwiązania technologiczne, bo wersja Ultimate względem niższych wprowadza chociażby adaptacyjne światła LED, też adaptacyjny tempomat z trybem półautonomicznej jazdy czy panoramiczny dach, przy czym już w przypadku środkowego plusa można mówić o odpowiednim poziomie do przyjemnej jazdy w samochodzie z segmentu premium, ponieważ mamy wtedy pojawiającą się na liście wyposażenia wspominaną skórzaną tapicerkę, ale też elementy, o których nie mówiłem, jak kamera cofania czy elektryka fotela kierowcy i pasażera. Dopłata do wersji Plus względem bazowego Core wynosi 12 tysięcy złotych i moim zdaniem warto jest tę kwotę za V60 Cross Country dorzucić, bo chociaż w Core wyposażenie też jest wystarczające do jazdy, to jednak wydając wyjściowo i tak niemało, można później żałować tej oszczędności. Z kolei testowany Ultimate to już propozycja dla osób, które chcą wycisnąć z testowanego modelu wszystko co najlepsze i nie zwracają aż tak uwagi na finanse, bo do tej odmiany już zbyt wiele poza wykończeniem i dopakowaniem foteli nie można dodać i jedyny taki naprawdę drogi element to system audio Bowers & Wilkins za 12 950 zł. W Ultimate w standardzie dostaje się zestaw Harman Kardon, ale Bowers & Wilkins to jeszcze wyższy poziom i nawet osoba taka jak ja, która nie ma wyczulonego słuchu, może to zauważyć. Dodatkowo można do V60 zamówić jeszcze kamerę 360 stopni, które akurat powinny być moim zdaniem w standardzie, czy ogrzewanie postojowe i generalnie maksymalnie doposażony egzemplarz, którym jeździłem, kosztuje łącznie 325 tysięcy złotych. Cenę można zróżnicować też silnikami, ale w tym przypadku można mówić o drobnych kwotach jak na auto tego typu, ponieważ benzyna 2.0 250 koni jest droższa od testowanego diesla 2.0 197 koni mechanicznych o 5000 zł. Gdyby ktoś myślał o V60 z silnikiem wysokoprężnym, to jedną z możliwości jego dorwania jest leasing operacyjny firmy Carlisle Polska, który jest partnerem Wahacz TV.
W środkowej wersji Plus samochód kosztuje 3336 zł netto miesięcznie przy 20% wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%. Dodatkowo dla widzów kanału przygotowany został bonus, bo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie kod WAHACZFREE można dostać darmowy transport auta pod wskazany adres. Zainteresowanych odsyłam do opisu filmu, gdzie wrzuciłem link do oferty i instrukcję, co robić z kodem. Działa on na wszystkie auta w ofercie CarLease Polska, też te w wynajmie długoterminowym. Gdyby ktoś zdecydował się na zakup V60 Cross Country z silnikiem wysokoprężnym, to przede wszystkim taka osoba powinna nastawiać się na rzadkie wizyty na stacjach benzynowych, ponieważ w testowanym modelu Volvo zadbało o solidny i godny auta przeznaczonego w trasę zbiornik paliwa mieszczący 71 litrów. Dodatkowo dochodzi tutaj niskie spalanie, ponieważ w Warszawie V60 potrzebowała średnio 6,5 litra na 100 km. Na zwykłych drogach pozamiejskich były to okolice 5 litrów, a w górach 6 litrów. Z kolei na drogach szybkiego ruchu uzyskiwałem średnio 6,5 litra na ekspresówkach z limitami 120 km na godzinę oraz 7,5 litra przy prędkościach autostradowych 140 km na godzinę. Przekładało się to na zasięg pokazywany przez komputer w okolicach nawet 1200 km na jednym tankowaniu i jeśli komuś zależy na czymś takim, aby po prostu zalać do pełna i nie przejmować się niczym, to lepszej opcji niż dwulitrowy diesel w Volvo nie znajdzie. Swoją drogą taka osoba musi w przypadku V60 się pospieszyć, bo z silnikami wysokoprężnymi w salonach dostępne są tylko wyprodukowane już egzemplarze. W innych modelach diesle jeszcze są dostępne, ale ich całkowite wycofanie z oferty to niestety tylko kwestia czasu. W przypadku V60 Cross Country wciąż jednak oferowana będzie odmiana z benzyną 250 koni, więc model ten zupełnie jeszcze na rynkową emeryturę się nie wybiera. W przypadku diesla prezentowany samochód zapewnia takie przyspieszenie od 0 do setki oraz takie od 90 do 140 km na godzinę. Osiągi są moim zdaniem tutaj całkiem dobre, nie ma co ich oczywiście porównywać z hybrydowymi Volvo, bo względem na przykład V60 z T8 mającym 455 koni mechanicznych, tutaj na katapultowanie do przodu po każdym mocniejszym wciśnięciu gazu nie ma co liczyć, ale aby bezpiecznie i w dobrym tempie dojechać do celu, dieslowe 197 koni jest moim zdaniem w zupełności wystarczające, nawet przy bardziej obciążonym samochodzie. W takim odbiorze swój udział ma charakterystyka jednostki napędowej, ponieważ sprawnie przyspiesza ona też z niskich obrotów i jadąc z prędkościami pozamiejskimi okolice 1500 są w wielu przypadkach wystarczające.
Gdy potrzebowałem większej dynamiki, to skrzynia bez nienaturalnego wymuszania robiła redukcję do 2-2,5 tysiąca obrotów i ogólnie do normalnej, płynnej jazdy, do której V60 została stworzona moim zdaniem swoją drogą, nic więcej nie trzeba i wolałbym zapolować na diesla, myśląc o długich trasach tym samochodem, niż na benzynę. Jednostka wysokoprężna ogólnie zatem wypada korzystnie, ale jej słabszą stroną jest dźwięk, ponieważ ten nie jest zbyt wygładzony jak na współczesne standardy. Na szczęście daje to o sobie znać głównie, gdy stoi się na zewnątrz, bo w środku jednostka napędowa jest na tyle dobrze wyciszona, że nie zwraca to za bardzo uwagi. Do skrzyni biegów nie mam za to zastrzeżeń, ponieważ poza zmianą przełożeń w odpowiednich momentach dochodzi w niej także duża płynność pracy, bo szarpnięcia nie pojawiały się nawet przy ostrzejszym przyspieszaniu. Jeśli chodzi o szybkość, to też wypadała ona ok i była wystarczająca przy mocy silnika, zatem ogólnie jazda tym autem to duża przyjemność. Na jakieś poważniejsze offroadowe szlaki V60 się nie zapuszczałem, bo nie uważam go też za jakąś rasową terenówkę, ale z napędem na 4 koła czy specjalnym trybem do jazdy po nieutwardzonej nawierzchni, ten model może pozwolić na podróżowanie ze sporym spokojem, na przykład w górach przy gorszych warunkach. W V60 spotkać można już nowe oprogramowanie systemu inforozrywki zintegrowane z usługami Google, co oznacza przede wszystkim obecność map Google działających tak jak na smartfonach, co oznacza aktualność tych map, wyznaczanie drogi, czy też informacje o ruchu drogowym, co jest świetną sprawą. Na 4 lata kupując samochód dostaje się te usługi w standardzie za darmo. Mamy też nie tylko funkcjonalność taką smartfonową, ale też obsługę, ponieważ wszystko działa bardzo sprawnie. Mamy też świetną reakcję na dotyk, wysokiej jakości wyświetlacz, naprawdę świetna sprawa. Też usługi Google oznaczają: OK Google, ustaw temperaturę po stronie pasażera na 21 stopni.
Jasne, ustawiam temperaturę po stronie pasażera z przodu na 21 stopni.
Że niektóre rzeczy będzie można załatwić przy pomocy jego asystenta głosowego. Niestety nowe oprogramowanie oznacza też zmiany na gorsze. Najbardziej brakuje mi wysuwanego dotychczas z lewej strony menu z przełącznikami, gdzie można było sobie dostrajać różne rzeczy związane z działaniem samochodu, których przy pomocy asystenta głosowego nie można zmieniać. Teraz te rzeczy zostały poukrywane w menu i wymaga to więcej uwagi i więcej klikania się, aby do nich dotrzeć. To nie jest moim zdaniem zmiana na dobre. Też na ekranie domowym kiedyś odpalając na przykład system audio, jakieś szczątkowe informacje z innych systemów były obecne, teraz już ich nie ma. Wciąż nie jest to zły system, tak jak mówiłem, mapy Google, te wszystkie rzeczy są świetne, też można sobie w pewien sposób personalizować te ekrany domowe i ogólnie korzysta się z tego wszystkiego ok, no ale żałuję, że udane pomysły, które były kiedyś, wyleciały. Bardzo fajnym dodatkiem w tym systemie jest możliwość sprawdzania jakości powietrza i to w rozbudowanej formie. Panel klimatyzacji, tak jak dotychczas, pozostał w formie menu ekranowego, tylko odparowywanie szyb ma swoje fizyczne przyciski.
To menu jest dobrze zaprojektowane, nie podoba mi się tylko to, że kiedyś tutaj były przyciski z temperaturą, można było je nacisnąć i sobie łatwo zmieniać tą temperaturę. Teraz jest tylko taka mała ikonka na dole. No i też nie można, jeśli mamy różne temperatury po stronie kierowcy i pasażera, ich zmieniać od razu, tylko trzeba menu wywoływać. Na elektronicznych zegarach również ustawić można sobie mapy Google i one gdziekolwiek się pojawią, robią świetne wrażenie. Jest też bardziej przejrzysty niż kiedyś komputer podróżny, ale niestety jest to jedyna funkcjonalność, którą można sobie tutaj ustawić. Nie ma na przykład informacji systemu audio, nie ma jakichś ostatnich celów nawigacji, tego typu spraw. Jest tylko ten komputer i mapa, więc jak na tego typu rozwiązanie w pełni elektroniczne, jest to moim zdaniem zbyt skromna funkcjonalność. Gdy nie ma tej mapy na środku, to aż jest tak dziwnie pusto pomiędzy bocznymi sekcjami. Zestawem wskaźników steruje się z prawej strony kierownicy. Mamy też tutaj krzyżak, który gdy nie służy do obsługi komputera podróżnego, to odpowiada za system audio. Z lewej strony mamy obsługę aktywnego tempomatu. Przyciski są odpowiednio duże, dobrze rozmieszczone i w konsekwencji obsługa jest bardzo przystępna. Na pokładzie v60 mamy obecne 4 porty USB, dwa są z przodu w podłokietniku, a kolejne dwa z tyłu. Szkoda, że wszystkie są w standardzie C, przy tylu złączach jedno czy dwa w standardzie A byłoby moim zdaniem wygodniejszym rozwiązaniem. Z tyłu mamy też w sąsiedztwie sterowanie czterostrefową klimatyzacją. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego ma praktyczną bryłę, która nie jest zbyt duża, nie jest też ciężka, ma obłe kształty, przyciski są po bokach, więc pod tym kątem wypada ok. Gorzej jest, jeśli chodzi o wykonanie, ponieważ tak jak zwyczaj w Volvo dostaje piloty obszyte skórą, tak tutaj jest podstawowy wariant ze zwykłym plastikiem, który po niespełna 10 tysiącach kilometrów już sporo różnych przetarć złapał. I tak jak skóra na pilocie robi wrażenie premium, tak tutaj ten plastik jest mocno przeciętny. Nadwozie V60 ma regularne kształty, co oznacza chociażby, że maska jest może długa, ale jest też poziomo poprowadzona i dobrze widoczna z perspektywy kierowcy. Mamy też tutaj mało pochyloną frontową szybę. Widoczność na boki nie stanowi problemów. Z tyłu po przekątnej o poprawę widoczności dba z kolei dodatkowa szybka. Tylna szyba nie jest zbyt wysoko poprowadzona. Jej koniec jest mniej więcej tam, gdzie całego nadwozia. Kamery 360 stopni oferują naprawdę dobrą jakość, gdy się spojrzy chociażby na taki widok, tutaj dostrzec można wtedy dużo szczegółów, też dobrą płynność, ale gdy się już wejdzie w tryb 360 stopni, no to z kolei dostrzec można, że różne kamery mają różną ekspozycję Też to, jak rozjeżdżają się obiekty znajdujące się trochę dalej, to już nie jest poziom, który robi wrażenie obecnie. Tak jak kiedyś te kamery naprawdę działały świetnie kilka lat temu, tak teraz konkurencja poszła do przodu, a Volvo stoi w miejscu w tym obszarze. No i też nie podoba mi się fakt, bo już brak takich widoków 3D, jakichś tego typu bajerów, no to da się przeżyć, ponieważ to są właśnie bajery, ale to, że nie można sobie ustawić, aby na przykład na połówce był widok z lotu ptaka i na połówce widok z kamery cofania, to jest realne utrudnienie. Rozmiary nadwozia V60 Cross Country to 478 cm długości i 185 cm szerokości i nie różnią się one od zwykłej V60. Czynią one z tego samochodu przyjaźniejszego kompana do jazdy w mieście niż większy kombi V90, ale wciąż nie mamy do czynienia tutaj z małym modelem i trzeba na ciasnych przestrzeniach zachować większą uwagę. Tym bardziej, że promień skrętu testówka ma spory. W mieście układ kierowniczy ma podobnie wygładzony styl pracy jak przy wyższych prędkościach, kierownica nie stawia zbyt dużego oporu, zatem pod tym kątem jeździ się V60 łatwo. Dekoracyjnego oświetlenia w kabinie V60 jest sporo, ale ma ono bardziej dyskretny, rozproszony charakter. Podświetlone są klamki w drzwiach oraz kieszenie przestrzeni na nogi, są lampki na podsufitce oświetlające tunel środkowy. Najbardziej wyrazistym elementem jest podświetlenie dźwigni zmiany biegów, bardzo fajnie ono wypada moim zdaniem. Intensywnością tego oświetlenia można sterować, nie można nic robić z kolorem. Te dekoracyjne elementy są podświetlone na biało, tak ten kolor lekko wpada w żółty. Instrumenty pokładowe są już w 100% białe i tworzy to tutaj mocno neutralny nastrój, który moim zdaniem wypada ok, ponieważ pasuje do ogólnego charakteru tego modelu. Z przodu w V60 spotkać można typowy widok dla współczesnych modeli Volvo, czyli charakterystyczne segmenty do jazdy dziennej zintegrowane z kierunkowskazami, które mają kształt litery T, inspirowany Mjolnirem, czyli młotem Thora z mitologii nordyckiej. Z przodu wszędzie mamy LEDy, tak samo jest w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu, jak na Volvo w kombi przystało, mamy bardziej pionowo poprowadzone światło pozycyjne. W tej części nadwozia także wszędzie obecne są diody, mają one ładny projekt i ogólnie testowany model po zmroku wygląda moim zdaniem bardzo dobrze, może nie jakoś efekciarsko, ale stylowo i nowocześnie. Adaptacyjne LEDy w V60 nie są najnowszym rozwiązaniem stosowanym w niektórych innych modelach Volvo, np. C40, i oparte zostały o skrętne boczne strefy, które wygaszają się i dostosowują swoje położenie do obecności innego auta i dzięki temu pozwalają uniknąć oślepiania innych kierowców, a zarazem maksymalizować doświetlanie reszty drogi. Takie rozwiązanie wypada moim zdaniem również bez zarzutu, ponieważ boczne sekcje nie próżnują i zapewniają odpowiednio precyzyjne tworzenie świetlnego tunelu. Jeśli chodzi o szybkość wykrywania innych pojazdów, to w tym obszarze również nie mogę się do LEDów V60 przyczepić, ponieważ komputer bez opóźnień wykrywał światło innych samochodów i wygaszał środek, zatem praktycznie tego systemu nie musiałem nadzorować. Generalnie adaptacyjne światła w testowanym Volvo to bardzo pomocne rozwiązanie podczas jazdy po zmroku.
Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki duży zapas wolnej przestrzeni. Panoramiczny dach obecny w egzemplarzu testowym nie sprawia, że musiałem się jakoś garbić tutaj, ponieważ w naturalnym ułożeniu moja głowa ląduje mniej więcej tutaj na skraju tego dachu, ale od podsufitki, nawet konkretnie się prostując, mam jeszcze taki bezpieczny zapas. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w bardzo dużym stopniu wystający. Tylna kanapa V60 prezentuje się tak, mamy w niej rozkładany podłokietnik. Bagażnik V60 ma 519 litrów pojemności, dostajemy w nim niski próg załadunkowy, duży otwór, a także regularne kształty. Z lewej strony w kufrze mamy gniazdo 12V oraz przycisk do wyjmowania haka holowniczego. Egzemplarz testowy był w niego wyposażony. Po obu stronach mamy haczyki na jakieś torby. Z lewej strony jest niewielka kieszeń w nadkolu. Gdyby ktoś nie chciał, aby jakiś przedmiot mniejszy jeździł mu przód, tył po bagażniku całym, to może jeździć tylko po połowie dzięki takiej wysuwanej blokadzie. Pod podłogą w egzemplarzu testowym mamy dojazdowe koło zapasowe. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się w testowanym Volvo płaską podłogę. Podsumowując, V60 Cross Country to świetne auto, które wprost zostało stworzone na długie trasy, bo bez zarzutu radzi sobie na ich asfaltowych fragmentach, a zjeżdżając z utwardzonych dróg dzięki prześwitowi też poradzi sobie nie gorzej niż suwy. Diesel do samochodu tego typu to moim zdaniem optymalny kompan, bo oferuje przyjemną charakterystykę, a dzięki spalaniu dostaje się też w nim ogromny zasięg, którego jakakolwiek elektryfikacja po prostu nie zapewni. Zatem ogólnie żałuję, że tego typu jednostki znikają z rynku bez odpowiedniego zastępstwa znajdującego się na horyzoncie. I to wszystko, co przygotowałem o V60. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlylease Polska i ich ofercie. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!